Uważam, że nie warto wydawać dużo hajsu na grę, w szczególności gdy później ma się okazać, że spędzisz z nią krótki czas, a następnie już nigdy do niej nie wrócisz. Zatem, jako specjalista od oszczędzania i posiadacz trzech kredytów, w tym jednego na trzydzieści lat, dam wam super tipa, jak nie wpaść w pułapkę niepotrzebnych wydatków na gry. A poradę tę biorę w ramach anegdotki. Jak byłem nieco młodszy, to lubiałem gry piłkarskie i tak z kilka lat temu na płytce z jakiegoś czasopisma wpadło w moje ręce demo Pro Evolution Soccer sześć. Ktoś mógł powiedzieć, o, FIFA lepszy, a ja bym powiedział, mm, no chyba ty, bo w owym czasie, przynajmniej na P C, to P S rządził i wyglądał tak, a FIFA jakoś, hmm, nie tak to zapamiętałem, a FIFA jakoś tak. Ale grafika to jedno, a najważniejsza jest przecież rozgrywka. W moim odczuciu, wcale nie przekrzywioną przez nostalgię, to Pro Evo było jak zapach świeżych wypieków, a FIFA śmierdziała niemytym siusiakiem. Dodatkowo na polskiej okładce był Maciej Żurawski w koszulce Celticu. Spójrzcie tylko na ten balejaż. Prawdziwe spełnienie marzeń dorosłego mężczyzny w wieku gimnazjalnym. Zainstalowałem to demo i przekonałem się, jak totalnie zajebistą grą był P S sześć. Mieliśmy cztery drużyny, dwie połowy, były Czechy, ten kędzierzawy gnojek, Hiszpania z Raulem, Torresem i Dawidem Silvą w ataku, Włochy i ta Bella Toni, a i jeszcze Szwecja z tym gnojem i Brą. Wziąłem tę wersję demonstracyjną i przejrzałem ją pod każdym kątem. Powąchałem i wylizałem ją. Spójrzcie tylko, jakie to jest super. Koler, jak ja cię nie lubię. Jako że i tak nie miałem hajsu, to grałem w to demo i to jak totalny amator plebejusz, bo na klawiaturze. Grałem w nie dużo i to latami. Spędziłem przy nim lekką ręką licząc jakieś... no jakieś... no z ponad sto godzin na pewno. Byłem z nim obeznany do tego stopnia, że z jednym z kumpli ze szkoły gadałem o P S-ie, ale nigdy się nie przyznałem, że nie mam pełnej wersji i on się nie zorientował. Albo się zorientował, ale nie powiedział, że mi nie było przykro. Gdy minął jakiś czas, mi zdążył urosnąć dziewiczy wąs, miałem już za sobą te kilka, te kilka meczy e, oraz parę złotych w kieszeni, to kupiłem pełną wersję. Jak się później okazało, nie żałowałem wydania ani jednej złotówki z trzydziestu, które kosztowała mnie moja kopia. Pro Evolution Soccer sześć był świetną produkcją, a w moich oczach wręcz szczytowym osiągnięciem ludzkości i najlepszą rzeczą, jaką Japonia dała światu od czasu narodzin Noriakiego Kasaiego.
Morał jest oczywisty. Zanim kupisz grę, ogarnij demko, spędź z nim w opór czasu i to najlepiej rozciągnij to na lata. Jak po długim czasie się nie znudzisz, to możesz kupować. Jest to jedyny i w stu procentach sprawdzony sposób. Gwarantuję pełną skuteczność. To znaczy nie gwarantuję, tylko tak mówię. Chociaż w sumie yy, pamiętam, jak pobrałem demo Nier Automata i przeszedłem je dwa razy, a później okazało się, że pełna wersja w ogóle mnie nie bawi i odbiłem się od niej mimo dwóch raczej długich podejść. Ale nie kupiłem tej gry, tylko pożyczyłem, więc nie wydałem na nią pieniędzy, czyli się nie liczy. To będzie kanał o demkach.